Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
U mnie się zapierdala. Ostrzegam szczególnie tych, co dziś są pierwszy raz.
Chorąży, bo powiedział tak, ja mówię.
A z jakiej racji kurwa daje się wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Hot. Temperatura
Ja powiedziałem, że...
Jest kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać.
Panie chorąży, ja powiedziałem tak, to pan chorąży mi nie kazał nikomu dawać, a on mnie wywalił.
Jakim prawem kurwa wydawałeś? Jak cię wywalił? Było kurwa wziąć i przylecieć do mnie się nie ruszać. Jakim kurwa, zobacz co narobiłeś? Wóz konserwacji kurwa, zobacz co narobiłeś.
Andrzeju?
Pochuja się wiesz kurwa nie twoje.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy,
Na pewno już nie wyklepiesz kurwa, nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie.
Mam jedno pytanie, takie normalne, nie? Nie chcę cię obrażać. Czy byś na przykład mi zwaliła konia rękawicą bokserską?
Stanę.
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Tak, zbroja, czemu się kurwa rwiecie, co nie wasze? Żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was, nie dowodzi. I kurwa powiedziałem, że nie ma. Tłumaczyłem 1000 razy. Ale. Kurwa człowiek dba bardziej jako żonę,
I've created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of weed. Kids! Kids! Kids!
kurwa ten sprzęt, a kurwa przyjdzie on tego. Kurwa mać tłumaczę! Jest kierowca ten i ten! Żaden kurwa nie jeździ! Jakim prawem kurwa tyle razy wam tłumaczyłem?
Running deep inside my veins, poison burning deep inside my veins. One look could kill my pain, your thrill. I wanna love you, but I better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. I wanna taste you, but your lips are my poison. Your poison running through my veins. Your poison. I don't wanna break these chains. Poison. I wanna love you, but I better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. I wanna taste you, but your lips are my poison. Your poison running through my veins. Your poison. I don't wanna break these chains. Poison.